Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie tygodniowe dla wszystkich żywiołów na czas od 12 do 18 września. Dobrze, jeszcze troszkę potasujemy. Tradycyjnie energia ogólna. No i zobaczmy, co w tym wrześniu tutaj się pokaże. Dobra, i zaczynamy. Mamy 8 mieczy, mamy świat i mamy królową kielichów. Pod spodem mamy maga, czyli może wszystkiego nie umiemy, nie wiemy, ale możemy działać. Mamy taką gdzieś w tle właśnie taką energię właśnie, która może nam właśnie podpowiadać, zrób to, możesz, naprawdę nie musisz wszystkiego super umieć, tak? Ważne jest, żebyś zaczął coś robić, tak? A w trakcie też będziesz zdobywać właśnie wiedzę i te umiejętności szlifować. Ważne, żeby czasami po prostu zacząć i zaufać sobie, tak? Więc tutaj gdzieś w tle ta energia, myślę, że będzie nam towarzyszyła w tym tygodniu i bardzo dobrze. Twórcza i taka właśnie dająca odwagę do wchodzenia w nowe rzeczy. Mamy tutaj też ósemkę mieczy, która nas ogranicza, nie widzimy czegoś wyraźnie, tak? Możemy po prostu właśnie, jak jest jakiś temat, w który chcielibyśmy wejść i tutaj ta energia maga gdzieś jest tam z tyłu, a tutaj jednak umysł może nas ograniczać, tak? On może nie widzieć wyjścia, nie widzieć możliwości, więc tutaj trzeba byłoby zdjąć i jeżeli właśnie jest taka tą opaskę, jeżeli jest taka właśnie sytuacja, gdzie czegoś za bardzo właśnie nie widzimy, tak? I to nas wstrzymuje, no to jeżeli pokazały się te energie, to tym bardziej zatrzymać się i popracować nad tym, tak? Że no, na pewno nie jest tak, że nie możemy nic zrobić. Dać sobie właśnie szansę wejście w jakieś nowe tematy. Mamy też także kartę tutaj świat.
Która mówi oczywiście o zakończeniu jakiegoś cyklu, o znalezieniu też swojego miejsca w życiu, radość, może oczywiście to, czy radość, czy nagroda, to też zależy oczywiście, jak daliśmy sobie radę, bo tutaj myślę, że <laughs> jakiś test przechodziliśmy, tak? I czy tu będzie jakby zakończenie już jakby tego cyklu i jak sobie poradziliśmy z tym, no to myślę, że będzie różnie wyglądało z tą radością, z tą energią taką. Więc tutaj myślę, że nawet jeżeli właśnie z jakimś mniejszym sukcesem, to znaczy nie ma mniejszego sukcesu, myślę, że zawsze jest sukces, ponieważ właśnie on nam pokazuje nawet jakieś te, jeżeli właśnie przechodzimy przez jakiś proces w taki trochę bardziej z takimi jakby górkami, dołkami, przez które musieliśmy przechodzić, było trudno, tak? To też nas czegoś uczy. Jeżeli nawet nie udało nam się osiągnąć jakiegoś, powiedzmy, celu, to też mamy tutaj wskazówkę, co zrobiliśmy źle, czego w przyszłości nie powinniśmy robić, tak? Więc też tutaj myślę, że tak naprawdę zawsze jest ten sukces, właśnie kończąc jakiś etap. I to właśnie tak bym interpretowała, że coś się kończy, coś się pojawia nowego. Ważne jest, żeby właśnie tutaj nie ograniczać się, a tylko żeby wejść w tą energię maga. Żeby zaufać sobie, żeby siebie też pokochać, dać sobie trochę czułości, trochę zrozumienia, właśnie kończąc jakiś etap, tak? Jeżeli właśnie nie wszystko ułożyło się tak, jak chcieliście, to nie martwcie się, po prostu dajcie sobie tą akceptację. Będzie następny etap, będzie następny ten proces i wtedy będziecie mogli lepiej jakby pokierować może właśnie całą tą sprawą, tak? Może będzie lepiej, uda Wam się przejść przez ten test, który tutaj Wszechświat nam nas tutaj testuje w jakimś temacie, tak? Że tu tym razem będzie można lepiej zdać ten egzamin, więc dużo miłości, myślę, trzeba sobie i akceptacji dać. I wyjść z jakichś ograniczeń i po prostu czarować i przyciągać to, czego właśnie pragniecie. Oczywiście niektóre osoby mogą jak najbardziej też z dużym sukcesem jakiś temat zakończyć, tak? Więc to myślę, że będzie bardzo różnie wyglądało, że tutaj może być właśnie też taka nagroda, tak? Ale coś ograniczającego może tutaj być w waszym myśleniu, tak? A energia twórcza w powietrzu gdzieś tam wisi, więc wykorzystujmy ją. Dobrze, teraz zobaczymy, co jeszcze będzie dla poszczególnych żywiołów. No jakbym miała to interpretować też miłośnie, no to może jakieś tutaj macie ograniczenia właśnie na poziomie umysłu. Może warto zamknąć jakiś temat, jakiś właśnie czas dobiega do końca, tak? I tutaj może właśnie też jakaś miłość taka już dojrzała, może ktoś taki pojawić się też w waszym życiu, więc też te osoby, które właśnie czekają, to jak najbardziej, ale żeby też właśnie ten etap, żeby to zakończyć i tak dalej, no też trzeba przejrzeć na te oczy, tak? Bo tutaj właśnie te myśli mogą nie pozwalać zobaczyć właśnie nowych możliwości i nowego właśnie etapu, który możecie sobie dać. No dobrze, teraz poszczególne żywioły. Tradycyjnie zaczynamy od baranków, od ognistych znaków, no czyli od baranków też. Mamy tutaj piątkę mieczy, dobrze. Więc tutaj bym też powiedziała, że uważajcie bardzo właśnie na jakieś rozmowy, które mogą doprowadzić właśnie do takiej sytuacji, że wszyscy są obrażeni, a że może być taka energia, która Was będzie ściągała. To jest pierwsza rzecz, więc uważajcie na to bardzo. Może to być też tak, że to się pokazuje, ale to jest energia jakaś z przeszłości, która właśnie Was blokuje, tak? I że nie możecie nic zrobić, więc tutaj zamknęłabym już, tutaj widać, że ten etap się jakby już kończy. Ważne jest, żebyście w końcu przejrzeli na te oczy.
Że faktycznie może z tym, co się wydarzyło, już się nie da zrobić, ale jest nowy dzień, wchodzicie w kolejny cykl i już wtedy możecie zrobić wszystko, tak? Tamtej sytuacji nie zmienicie z przeszłości, ale możecie wpływać i działać w teraźniejszości, tak? I to jest najważniejsze. I dać sobie tutaj właśnie dużo akceptacji, miłości także tej drugiej stronie. Dobrze. Jeszcze może dobiorę tak to jeszcze jedną kartę. No może co robić? Co robić jeszcze takie wsparcie jakieś? Mamy tutaj dziewiątkę denarów, co robić? Doceniajcie to, co macie. Dużo osiągnęliście, liczcie na siebie. I myślę, że to jest właśnie takie najważniejsze, tak? Że jesteście osobami sprawczymi, macie dużo mocy i potraficie, jak będziecie chcieli i wyjdziecie z tych ograniczeń na poziomie umysłu, macie ogromne pokłady tutaj możliwości takich działań różnego typu, tak, bo macie dobre tutaj fundamenty, dobre podstawy, sprawdziliście się nieraz w trudnych sytuacjach i w to, w którym miejscu jesteście w życiu, też to mówi o dużym sukcesie tak naprawdę, tak? Ile Wam się udało dzięki swojej pracy, wytrwałości zdobyć, tak? Żebyście zawsze o tym pamiętali, ile po prostu, ile macie z wdzięcznością. Więc to też myślę, że jest taka wspierająca energia. Dobrze, teraz będą znaki wodne. Niesamowite znaki wodne po raz kolejny mają wieżę, w tamtym tygodniu też, czyli no tutaj jakby ten proces tej wieży, bym powiedziała, że cały czas jakby się to się kontynuuje tutaj u Was, tak? Tak jak powiedziałam, nie jest to, no to są wielkie arkana. Nie jest to, nie musi to być wieża jakaś straszna, nie musimy się tego bać, ale jakaś zmiana, tak jak powiedziałam, czy tu jeszcze jest to istotne, tak? Czy to Wy tą wieżę tutaj zainicjowaliście, czy ktoś z zewnątrz. Ale tutaj jest jeszcze taka właśnie podpowiedź jakby w tym tygodniu, że czegoś nie widzicie, że macie tutaj, że nie widzicie możliwości.
I tu bym jeszcze do tej wieży tam, jeżeli chodzi właśnie o tamto czytanie, że czegoś po prostu nie widzicie. Zakończcie jakiś etap po prostu i dajcie sobie zrozumienia dużo miłości i też myślę, że i też innym, tak? Więc takie bym tutaj powiedziała, że u Was w ten sposób to wygląda. Jeszcze jedną energię tutaj Wam wyciągnę, to co robić jeszcze taką podpowiedź dodatkową. Trzy buławy, zastanówcie się po prostu, co chcecie przyciągnąć do swojego życia, tak? To jest bardzo ważne, ponieważ właśnie jeżeli przychodzi do nas przychodzi wieża, czy sami ją inicjujemy, to dobrze by było, żebyśmy wiedzieli, czego pragniemy, tak? Co chcemy przyciągnąć do swojego życia. Więc to jest taki jakby <clears throat> temat w tym tygodniu, żebyście się na tym skupili, na tych właśnie ograniczeniach, żeby wyjść z tego i czego tak naprawdę właśnie pragniecie. Dobrze. Teraz będą znaki powietrzne. Znaki powietrzne będą miały, proszę. Sąd, sąd. Więc też tutaj jakieś podsumowania. Wybaczenie sobie innym. Bardzo ładnie to z tym też właśnie światem, tak? Z tą kartą. Czyli zamykanie jakiegoś etapu, wybaczanie, ukochanie siebie, także tych innych właśnie osób i zdjęcie opaski. Także też czegoś możemy nie widzieć. Więc taki podsumowujący, bardzo poważny czas, który będzie miał duże, wyłączył się aparat. Więc to może mieć duże znaczenie w przyszłości. Ale tak jak mówię, zamykamy jakiś etap, wchodzimy w nowy i tak jak powiedziałam, tutaj należy wybaczyć sobie, innym, jeżeli coś nie wyszło. No i co najważniejsze, tu jest bardzo ważna wskazówka, czegoś nie widzimy, tak? Jakieś możliwości, chcielibyśmy może coś zrobić, zmienić, a tutaj nie widzimy właśnie tutaj tych możliwości do zmiany, tak? A one są. I to już jest też ważne, że o tym wiemy. Jeszcze jakaś tutaj porada. Mamy tutaj Królową Mieczy, więc na spokojnie myślę, żeby przemyśleć to z poziomu właśnie Królowej Mieczy, przeanalizować i może z tego poziomu Królowej Mieczy uda nam się wyjść z tych ośmiu, z tej ósemki mieczy, tak?
Więc tutaj dajmy sobie czas i wejdźmy właśnie w tą energię, która właśnie może trochę tak na zimno, ale myślę, że wskaże nam drogę. Dobrze. Następnie na końcu już mamy znaki ziemskie. I zobaczmy, co tutaj u znaków ziemskich. Znaki ziemskie, sprawiedliwość, czyli też tutaj ostro, też takie podsumowanie, też wzięcie odpowiedzialności za swoje życie, wprowadzenie ładu, harmonii do życia. Więc też taka, bym powiedziała, poważna energia. Też możecie czegoś nie widzieć, też zamknięcie jakiegoś etapu, też ważne jest, żeby mieć tą miłość dla siebie, dla innych. Może też jakaś osoba to być w Waszym życiu. Więc myślę, że zamykacie jakiś etap, może wchodzicie w kolejny, ale możecie mieć tutaj też tą opaskę na oczach, możecie wszystkiego nie widzieć, wszystkich możliwości, jakie są przed Wami. Jeszcze tutaj jedną energię jeszcze dobiorę. Jeszcze taka podpowiedź, co robić. O, 5 denarów. Wy też mieliście w tamtym tygodniu 5 denarów. Nie patrzeć z tego poziomu braku, tak? Że właśnie się coś nie uda, że czegoś nie możecie zrobić, więc tutaj no naprawdę no jest tutaj jakaś taka blokada w sumie, tak? Która może nie pozwolić w pełni właśnie Wam wejść w nowy taki etap z taką lekkością. Jeszcze może jakieś dopowiedzenie. Idźcie za głosem serca. Jeżeli właśnie to wymaga jakiejś zmiany od Was, zmiany kierunku, po prostu zróbcie to, tak? I nie bójcie się i nie ograniczajcie się, tak powiem. Dobrze, tak wygląda czytanie dla wszystkich znaków na czas od 12 do 18 września. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!